Halo Busko, witamy Was w kolejny czwartek, aby przedstawić Wam wydarzenia w nadchodzący weekend w Busku-Zdroju i okolicach. Już w piątek możecie wybrać się na spektakl komediowy Żona do adopcji w Solcu Zdroju, który możecie połączyć z kolacją w Syrence lub w restauracji Chleb i Wino. W Busku natomiast odbędzie się koncert Magdy Paradziej. W sobotę na stadionie w Busku-Zdroju odbędzie się sparing pomiędzy AKS 1947 Busko-Zdrój a Nidą Pińczów. Niedziela będzie pełna różnorodnych wydarzeń. Rano przy Buskim Samorządowym Centrum Kultury odbędzie się giełda kolekcjonerska, natomiast po południu na scenie Domu Zdrojowego wystawiony zostanie spektakl Zaczarowane Korale. Z tego miejsca chciałbym pogratulować Futsal Team Busko-Zdrój zapewnienia sobie awansu do baraży o drugą ligę. W Pińczowie podopieczni Wiesława Francuza zagrają ostatni mecz w ramach trzeciej ligi. W Busku-Zdroju odbędzie się spotkanie drugiej ligi, w którym BSF Busko-Zdrój zmierzy się z JKS Jarosław. Zachęcamy Was do wzięcia udziału w konkursie na profilu Wilków. Wieczorem miłośnicy kabaretu będą mogli zobaczyć nowy program Para Nienormalnych, Ostre Cięcie, a na koniec dnia wybiorą się na nocny spacer z przewodnikiem w Busku-Zdroju. To wszystko na dziś. Wszystkie informacje takie jak ceny biletów, daty, miejsca znajdziecie na naszej stronie internetowej. Do zobaczenia za tydzień.